No, we have no problem if you two speak to each other in Polish. Trust me, no problems.
Yeah, me also, but sometimes when emotion takes part, I will go switch to Polish just to have calls with
Oh, no, I'm good. I like speaking English. What the fuck is he doing?
Yeah, same.
Yeah, of course, no problem, no problem.
Ha!
Yeah,
Osh. Nice, great.
I got him.
Nice. People never like. Even Vladimir, for example, on our mid, he has 500k and he knows early game you have to respect Tahm Kench because Tahm Kench and Grasp, it's just not balanced at all.
Oh, careful. Oh, yeah.
No. But people can 1v1 you. People can, but it's hard. I almost win every
<laughs>
Nice, nice.
single 1v1.
Yeah, foreign was good.
Yeah, they just aren't very good. It's not like we did some crazy outplay.
Yeah, it was.
So.
Yeah, but usually what we get is ADC gets good early game, okay, he gets few kills, but then he doesn't use the advantage.
Nice.
<laughs> And you guys are literally fucking them.
All right. I don't have mana to dive him.
Okay.
I mean, this Riven is mad.
A jak pasywy dasz?
Okay.
Kurwa.
Lol. The same thing happened last game.
Late.
The flight, yeah.
Oh, and Lilia is there.
Yeah, I'm here.
It's mid. Okay, she's you.
He's good.
Lmao.
No. Oh, or maybe.
We got him.
Maybe.
Minions get him. Yeah. How do you call this fish that like Tahm Kench looks like with a mustache? I don't remember its name in English.
Yeah, when I know it on my language as well.
Like catfish. It's catfish. I remember.
Yeah, catfish.
Yeah. I don't know how, but they're mostly dealing AD damage to me, even though I'm full armor.
You're gigafed. 18-minute game, Jesus.
Yeah, like almost never happened to me, to be honest.
Uciekaj, Adam.
Krzysztof Krawczyk nie żyje?
Czemu?
No bo tak ktoś napisała Patrycja ten. Na tego. Na grupie.
Jaka Patrycja?
No ta, no tam na.
Fascynująca historia.
W niektórych restauracjach się daje mrówki do deserów.
O, Oj, mam heala. Wow.
Ja mam lepszą historię.
Do lodów się daje mrówki.
Ja już wiem, jak Adam mówi, że ma historię, to wiem, o co chodzi.
Brawo.
Ja kiedyś mrówki.
Zrobił 1v2?
Nie.
Tak. Ona nie ma tarczy. O, on nie ma W.
Ale merka.
No niestety.
Chuje.
Nie no, no to jak masz... A dobra, bo to teraz na prezent, co nie?
To jak ja
No, jutro zamknięte.
Ja robię pentę. Ja robię pentę. Lecimy.
Ja to dostałem jakimś cudem. O! Okej. Nice.
Nie no, on Penasus jest lepszy ode mnie.
Conclusion, fucking Polaks.
Tak. Polacki wszystko psują. Polacki, rybacki. Już jestem okie, kiedy mają Shenę, który to tankuje wszystko. Włazi do krzaków i to rozbraja.
Uch.
Ale kick.
Wow!
Zajebisty kick.
No mówię, nie? Ładny się.
Zajebisty Lucian też jeszcze przyszedł na dokładkę.
Harvest, dwa do Harvesty zdjął.
A, rozpędzamy drzewo.
O, rozpędzone drzewo. No, że Shen tu tepnął, ja i stringę.
Wściekły robot bije. Nie.
Nie, no złapała mnie w zakochanie znowu.
O, wysadziło go.
A, zjebałem. Ale ci wciągnęli głęboko.
Ja zrobiłem ulti.
Blitzu swoje ulti później to bym zdechł od razu, bez niczego. Tak, to wyczyścić.
What the fuck, gdzie to mnie wciągnęło?
Kosmos.
Zostałeś przeżyty, stary.
Zostałem przeżyty, ale co tu się stało? O, ale...
Ale u Aszki, au.
Basze baru.
To Viego nagrodę kanapę, siema. Fajna postać, nie?
Ale Taszka kurwa nie bije, kurwa pacynkami w niego napierdala.
Kito Taszka, giga damage mu wali.
Ten Viego w ogóle, nie?
No daj już, kurwa. Uuu, ale dożyk, łop, łop.
O, o.
Siema.
O kurwa! Widziałeś to? Widziałaś to?
Mhm.
Koks.
Jajo.
O kurwa.
Uj, warto by.
Ona nas zabije. Ona ma blue.
Bijem ją, bijem, dawaj, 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 dawaj.
Ona ma blue. Ja, grę mi wywaliło.
O nie, no gdzieś pod tureta! Zbejtowałeś ją, dobra.
Strzelaj!
Dawaj. Piu, piu. 2 HP, 1 HP. 1. Dobrze, dawaj, jeszcze, jeszcze jeden. Dobrze. Daj, pierdolę.
Excuse me, czemu nie mogę, czemu? Ah, pierdolę.
Oczywiście świnia się wzięła.
Sierka nie skastowała na tą Aszę, no.
Wchodzenie?
Renekton to.
Kurwa. Kurwa, wyszła na jakąś walkę, ja pierdolę, co się stało?
Może tego Renektona, co?
4.
No, już.
Daj, kliknij jest i będzie koniec. Chce mi się już.